Zapierdalamy na hutę. Jest hutnicza wioska. Jest kurwa droga. Znaczy generalnie rzecz biorąc, droga jest leśna, więc są też szyszki, są też drzewa, jest też las, jak to na drogę leśną przystało. Wchodzimy na hutę w każdym razie, wchodzimy na hutniczą wioskę. Hutnicza, o przepraszam bardzo, hutnicza wioska. Tutaj, o Jezus Maria, no ma tu swoje miejsce. O. Tak, to jest łuk. To jest łuk. To jest łuk, kurwa, trufalny. To jest łuk. Ja się chciałem zapytać, dlaczego ty jesteś na tej hucie?
Bo wejście.
Bo wejście, jesteś na hucie, co tam na hucie?
Na hucie ogólnie jest urlop.
Na hucie.
Tu się właśnie rozbijamy.
Na hucie jest urlop. Jak się czujesz na hucie? Opowiedz mi, co jest na hucie tutaj.
No widzisz.
Tutaj na wszystko, to jest wszystko na hucie w
Zajebiście.
Widzisz, co się
porządku.
Pełnej namiotu.
dzieje? Jakie jest w porze? Chujowo!
Alek na hucie jest...
Chujnia straszna, najgorsza organizacja.
Alek, jak jest na hucie? Aha, na hucie. Tak, w ogóle nie przyjeżdżajcie tu w ogóle, nigdy, nigdy nie bierzcie udziału w tym przedsięwzięciu.
Ja pierdolę.
Nigdy nie bierzcie udziału w tym przedsięwzięciu, siema, jesteście na hucie. Cześć, cześć, jesteś na hucie, cześć, jesteś na hucie, jesteś hutnikiem, a ty jesteś oficjalnym hutnikiem.
Jestem. Tak.
Jesteś oficjalnym hutnikiem, powiedz mi co nieco o hucie, jak się zapatrujesz na...
Tak. Huta jest generalnie bardzo pozytywnym, jakże zachęcającym przedsięwzięciem. Zapraszamy, polecamy.
Tak, tak, tak.
Nawet węże.
Bądźcie hutnikami.
Bądźcie hutnikami, tak? Czyli coś z cyklu I love huta, ale nawet jak nie musisz, to i tak I love huta, tak?
Tak.
Nawet węże chcą być hutnikami.
Ty też jesteś od niedawna, Piotrek, hutnikiem, wytłumacz mi, jak to jest być hutnikiem.
Powiem ci, jestem hutnikiem od 2 dni, jest pięknie.
Znaczy w sumie jesteś od niedawna hutnikiem, w sumie jesteś, ja cię już hutnikiem przechrzciłem jakiś czas temu, ale dlaczego chcesz hutniczyć?
Ale...
Wytłumacz mi, dlaczego, jaki to ma sens w twoim życiu i z czym to się wiąże w twojej przyszłości?
Bo jest piękna ekipa. Bo jest piękna ekipa, jest piękny plener. Zabieram szlugę.
Tak.
I w ogóle jest to, czego chcę, żeby było.
Jest okej, dobra. Przepraszam przez to dziwne coś, cześć. I kim jesteś, jak się nazywasz? Kim jesteś, jak się nazywasz? Przestaję. Kim jesteś, jak się nazywasz?
No siema, Michał.
Siema, siema Michał. Kim jesteś, jak się nazywasz?
Jestem człowiekiem.
Jesteś Michałem. Jak się nazywasz? Jesteś Michałem. Michał, jak się nazywasz? Michał, jak masz na imię? Michał.
A jest...
Michał, jak masz na imię?
Przepraszam, mam jeszcze telefon do przyjaciela.
Bardzo się cieszę, Michał, że udzieliłeś mi poprawnej odpowiedzi na ten temat. Cześć, jak się nazywasz?
Martyna.
Cześć Martyna, jak się nazywasz? Jesteś Martyna. Co tam Martyna, jak się nazywasz? <laughs> Co robisz na hucie?
Na hucie. To się huta tutaj nazywa.
Siedzi na hucie, dobrze, świetnie. Widzę, że wszyscy się zaopatrują w klimat. Ej, ludzie! Tu jest kurwa cicho! Ej! Kim jesteś? Jak się nazywasz? Kim jesteś?
Witam, jestem Michał.
Jesteś Michał, cześć Michał. Jesteś na hucie.
Jestem na hucie.
Jak się na hucie bawisz?
Wie pan co? Nie wiem, generalnie to staram się nie pić alkoholu.
Pachnie Wunderbaumem, tak.
Tak, troszeczkę, nie? No w sumie tak, no taki Wonderbaum typowo, no.
Typowo, nie?
Masz, witam, jak się nazywasz? Jesteś hutnikiem.
Ja jestem ochotnikiem i obywatelem!
Huty.
Huty!
Tak, jesteś na hucie.
Duma Huty!
Witaj na hucie. Cześć hutniku. Nie hutniczko.
Siema, jestem Miki.
Ej,
Cześć hutniczko.
Jestem na hucie se.
on co się patrzy?
Ale nie, on nie.
O!
On się nie pucuje do huty.
Właśnie.
Witam cię hutniczko, jak się nazywasz?
Witam, panna Miszkiel jestem.
Jesteś hutniczką. Jesteś hutniczką, jak się nazywasz hutniczko?
Tak, Natalka jestem. Tak.
Natako, jak się bawisz na hucie?
<laughs> Wyśmienicie, w sumie najlepsza wiocha.
To najlepsza wiocha. To dobrze.
Polecam.
Ja się chciałem w ogóle zapytać tych wszystkich tutaj dziwnych ludzi. Co tu się dzieje?
Bagno!
Magdo!